Siema, moi drodzy, ja jestem Skibiks i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Pewnie zauważyliście, że zmieniłem fryzurę i nie chciałbym w tym filmie poruszać, dlaczego to robiłem, bo to jest dużo czynników, które się na to złożyły, ale raczej jest to na stałe i jakoś będziecie musieli się przyzwyczaić. A dzisiaj mamy kolejny odcinek z Terrarii, więc przechodzimy już na ekran i spróbujemy sobie zabić Skeletrona. Dokładnie, dzisiaj naszym celem jest zabicie kolejnego naszego bossa, czyli Skeletrona. W tym celu będziemy musieli zbudować sobie arenkę po lewej stronie mapy. Tutaj, o tutaj. I prawdopodobnie arenkę zbudujemy sobie po prawej stronie tutaj, na pustyni, żeby po lewej stronie mieć miejsce, tutaj na tej trawce, żeby zbudować bazę dla kolejnych NPC-ów. Jednocześnie to będzie baza wypadowa tutaj do podziemi i tutaj do oceanu. Więc będziemy mieli dwie takie ważne lokalizacje dostępne z jednej bazy. Moi drodzy, tutaj jeszcze jest jakaś taka nieodkryta przez nas część, więc chętnie bym zobaczył, co tam jest. Co tam jest u góry. O kurczę. Blood Moon się zaczyna. No to nie, to musimy wrócić do naszego domku i będziemy się bronić przed potworami.
That's a lot of damage.
Wiecie co, moi drodzy? Spróbujmy sobie urozmaicić może tą noc trochę. Pójdźmy do Crimsona i skraftujmy sobie przywoływaczkę do Eye of Cthulhu. Czyli chodźmy tutaj na lewo i będziemy się bić jednocześnie z Blood Moonem i Eye of Cthulhu. Będzie ciekawiej. Okej. Dobra, więc przywołujemy sobie Eye of Cthulhu.
Kurde. To może przywołajmy sobie jeszcze jedno w takim razie, jak tak łatwo poszło. Dobra, moi drodzy, udało się. Pokonaliśmy sobie bez żadnego zgona całego Blood Moona i dwa oka Cthulhu, więc bardzo fajnie. No dobra, moi drodzy, to lecimy jeszcze raz w lewą stronę i będziemy tym razem budować naszą arenę. Dobra, teraz możemy sprawdzić jeszcze, co jest u góry w tamtej strukturze, bo w końcu tego nie zrobiliśmy poprzedniej nocy, bo zaczął się Blood Moon. Dobra, moi drodzy, tutaj niestety nic nie ma. Liczyłem na jakąś skrzynkę, tak szczerze, no ale trudno. To idziemy dalej w lewo i zaraz zaczynamy budować naszą arenkę. No dobra, to budujemy. No dobra, moi drodzy, nasza arena jest gotowa, więc teraz spróbujemy zabić naszego skeletrona. W sumie nawet łatwo to idzie. No dobra, moi drodzy, mamy to.
Łatwo poszło. I teraz możemy już bez przeszkód wejść do dungeonu. O, mamy kolejnego NPC. Bardzo fajnie. O, mamy kobaltową tarczę. To bardzo przydatny itemek, więc fajnie. I zabierzemy sobie ten stół. On zwiększa naszą ilość minionów o 1. Jeszcze nie mamy żadnych minionów, ale będziemy mieć. O, patrzcie, tutaj jest Goblin Tinker. Więc musimy się zdecydowanie do niego dostać, jak najszybciej, zanim on zginie po prostu w tych lochach. O kurczę. Co ja robię? Prawie zginąłem. No dobra, no trzeba naprawdę się pośpieszyć. On tutaj, mam nadzieję, że jeszcze jest. Tak, jest tam. Kurczę, jak się do niego najlepiej dostać? To są dwa NPC tuż obok siebie. Kurczę. O kurczę, zginąłem. Ale udało mi się rozwiązać tego Goblin Tinkera, więc teraz on i tak jak zginie tutaj, to się zrespi, więc no zdobyliśmy kolejnego NPC. Szkoda, że nie udało się jeszcze tego mechanika, który był tam obok. Mechaniczki właściwie. <laughs> Tak, bo to jest dziewczyna. No ale trudno. Mamy najważniejszego. Czyli właśnie Goblin Tinkera. No dobra, moi drodzy, to teraz pozbierajmy drewno i spróbujmy zbudować sobie jakąś taką naszą bazę wypadową. Właśnie tam, gdzie mówiłem, tam po lewej stronie od naszego dungeonu. Dobra, zetnijmy tutaj jeszcze trochę drzew i zaczniemy budować zaraz. No dobra, więc zaczynamy budować.
Okej. Nasi NPC pewnie wprowadzą się po czasie, a my w tym odcinku zrobiliśmy już naprawdę dużo, więc chyba, że będę kończył. Udało nam się zabić Skeletrona, troszkę poeksplorowaliśmy dungeon, no i zbudowaliśmy jeszcze bazę wypadową, w sensie podstawy naszej bazy wypadowej, bo chciałbym ją rozwinąć, ale to nie w tym odcinku. Zobaczymy jeszcze, co czas przyniesie. W kolejnym odcinku możemy spróbować sobie bardziej poeksplorować nasz dungeon, ponieważ jest on naprawdę ogromny, a my zwiedziliśmy malutki fragmencik, więc tak. To w kolejnym odcinku. Dobra, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. No i się już z wami żegnam. Cześć, do następnego odcinka.